Witam serdecznie, Mati Kasty z tej strony. Zapraszamy do plaży w Krzyżownikach. Oczywiście subskrypcja, łapa do góry, komentarz i like dla zasięgów. Spójrzcie, jaką mamy tu piękną plażę w Krzyżownikach. Hu, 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 słonko nam wyszło, pięknie, pięknie, pięknie tutaj się zrobiło. Tu proszę zobaczyć, jeżeli chcecie przejść z dzieciaczkami, piękny plac zabaw. A jeżeli chcecie poprawić nad kondycją fizyczną, mamy tutaj dwie siłownie. Jedną taką, drugą taką. No, oczywiście, kto co lubi. Ja wolę leżakować i delektować się smacznym piweczkiem. Oj, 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 tu mamy ładne leżaczki, a piwerko jak najbardziej skazane w takie upalne, wieczne dni. Fakt faktem, że mam czapkę na głowie, jest mi straszliwie zimno, ale, ale pewnie jeszcze lato do nas zawita. Z drugiej strony chyba mamy smochy, tam jest kiekrz, tu po lewej mamy Przeźmierowo, chyba batorowo, dokładnie, dokładnie tak nie wiem, ale tu mamy miejsce dla ratownika, coś pięknego, coś pięknego. Tutaj są jachciki, którymi można sobie podryfować, rejsować, nie wiem jak to się profesjonalnie nazywa, bo nigdy takimi żaglóweczkami nie pływałem, ale myślę, myślę, że może się jeszcze to w tym roku zmieni, ponieważ robię kurs sternika. Tutaj mamy jakąś apteczkę, fajnie, fajnie, fajnie to wszystko wygląda, kaczuszki, pięknie, pięknie. Zaraz wejdziemy na ten pomościk, który jest na balach, a tam jakaś żaglóweczka płynie. Kurczę, tak strasznie wieje, że mi zaraz odwieje głowę. Ale leżaczki jakie takie metalowe? Kochani, jeżeli chcecie tutaj przejść, to zapraszam na plażę w Krzyżownikach. Jest tu kurwa wybornie w chuj. Więc wszyscy na plażę do Krzyżownikach. Tu jest ścieżka rowerowa, którą śmiało możemy zapierdalać z Przeźmierowa do Kiekrza i ona cały czas prowadzi przy jeziorze. Kiedyś nią jechałem, ale mam nadzieję, że jeszcze się kiedyś nią wybiorę. A teraz zrobimy sobie... Tutaj mamy szkło. Oczywiście kontener na browareczki, jeżeli ktoś wciąga. Kąpielisko Krzyżowniki, jak tu widzimy. No i podążamy na tą... O, tu mamy zestaw, ale super, że takie coś robią. Zestaw samoobsługowy, stacja naprawy rowerów. Pięknie, zobaczcie, mamy kluczy, imbusy, klucze różnego rodzaju, nasadki, mm, pompka, coś pięknego, ale jakiś debil ujebał. Idiota, kurwa, idiota. Takie coś to powinno opierdalać jajca i ręce. No zobaczcie, jest pompka i ktoś to upierdolił tą końcówkę, jakby to komuś przeszkadzało. A tak byś sobie mógł spokojnie napompować rower. Kretynizm, banda debili. Tutaj mamy start i metę, a my sobie podążamy tutaj. Fiu, fiu, fiu. Jestem ciekaw, jak się wchodzi na to, jak to nie ma schodów, chyba że są jakieś dołączane. Na tą wieżę wiadokową. I jesteśmy na promenadzie Molo. Tutaj mamy regulamin zabijania mola. Czego nie wolno? Oczywiście browarków, skakania, rowerów, drinków, ćmiczków i ognisków. A my sobie pędzimy dalej. Ale fajnie tu palisad jest zrobione. Pięknie, pięknie, naprawdę. Można tu przycumować, kurwa, czymś. Ale pięknie. Pomysł, pomosty pływające tutaj, proszę spojrzeć. Wspaniała konstrukcja. Przydałby mi się taki pomościk. Tak naprawdę jakbyśmy się tutaj odłączyli tym pomostem, to moglibyśmy dryfować po całym jeziorze. Bardzo fajna atrakcja. Przymocować na przykład na końcu silniczek Odmont- odmontować ten tutaj, który jest przymocowany do brzegu i sobie popływać. Normalnie dwa silniczki, jeden z przodu, drugi z tyłu i byśmy po całym tym pływali. Ciekawe, ciekawe. Jestem ciekawy. Ale wieje, ludzie kochani, jak tu strasznie wieje. Ale powiem wam, że kocham polskie jeziora. Polskie jeziora są najpiękniejsze na świecie. Tam w oddali widzimy, ale tutaj się rusza, fiu, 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 proszę spojrzeć, jak, jak to się tutaj nam ładnie rusza. La, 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 la. Pięknie, pięknie, coś wspaniałego. Powiem wam, że tam kajaczki mamy. No jak najbardziej. No, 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 powiem wam, że to tak kurczę nie jest chyba wytrwałe. Jak to się tak rusza, proszę spojrzeć, jak to się rusza. A tam mamy kajaczki, rowerki wodne, latem tu na pewno jest pełno ludzi i można sobie coś fajnego przekąsić i obejrzeć. Browarek, piwka, woda. No ale kurczę, powiem wam, że ta woda taka lipka, delikatnie lipka ta woda. Myślałem, że to tak kurde ładniej tu będzie, ale taka żyburka, nie? Więc ja tam osobiście, ja osobiście myślę, że po tej wodzie się trzeba dobrze wyszorować, żeby nie dostać jakiegoś tyfusa. No i tyle. Tam z drugiej strony mamy chyba szkołę, gimnazjum, hotel, więc jakby ktoś... O, tam jest też, widzicie? Tam to jest chyba jakiś pensjonacik, gdzie można piwko, rybkę, fajnie, fajnie. Tam z daleka to wszystko fajnie wygląda. Plaża w Krzyżownikach. Polecam gorąco wszystkim. Może kiedyś się tu latem wybiorę. Chociaż mam tyle miejsc, które latem bym chciał zwiedzić, więc nie wiem, czy by mi wakacji starczyło. A oczywiście wiąże się to z funduszami, więc jeżeli byście chcieli to mnie wesprzeć, to jak najbardziej wpiszcie w komentarzach. Podam wam numer konta i przysyłajcie po tysiąc, dwa tysiące. Oczywiście jenów afrykańskich, żeby tutaj się wszystko zgadzało. A ja dalej będę kręcił te wypaśne filmy, śmieszne i hi, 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 wszyscy będą się śmiali, weseli, będą giglotali, chichotki, będzie wesoło w chuj. No, pozdrawiam was serdecznie, Mati Kasny i oczywiście zapomnijcie o tej subskrypcji jebanej, bo brakuje, brakuje tej subskrypcji, abyśmy dojebali do tysiąca i żebym w końcu mógł zarabiać petrodolary na tych wyjebistych filmach, nie? Więc ekipo, żegnam was kochani i mam nadzieję, że wam się film przepodobał i pozdrawiam was serdecznie. Łapa, łapa! Serdecznie, Mati Kasny z tej strony i zapraszam tutaj nad jezioro w Kiekrzu. Jezioro Kierskie. Oczywiście łapa, subskrypcja, no woda dosyć czysta, nie ma to tamto. Dzisiaj dosyć falisty dzień, widzę, że tam żaglóweczki pływają. Tutaj weszedłem od takiej przyczepki kempingowej, można było wynająć na nocleg, ale widzę, że troszkę się to zmieniło. Tutaj mamy park rozrywki. Ale kurczę, to jest fajnie, zobaczcie to, jakie tutaj mamy, jakąś siłownię mamy tutaj na zewnątrz. Ja pierdulu, coś pięknego. Kochani, polecam wszystkim tutaj odwiedzić nad Jezioro Kierskim. Jeżeli ktoś był zainteresowany tym miejscem, to napiszcie w komentarzach, zdradzę wam, gdzie ta miejscówka jest. Tutaj zobaczcie, co można wypożyczyć. Sup, up, sport, up, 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 rower wodny. Tutaj każdy ma swoje stanowisko do swojej żaglóweczki. Fajnie, fajnie, wszystko to jest fajnie, ekstra kamera, o to jest kamera, oj, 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 chyba w faktach będziemy. Tutaj są jakieś liny, na których można się pociągać. Rozumiem, że latem są jakieś budeczki, w których można sobie pewnie kupić jakiegoś hamburgerka albo świeżą rybkę. Ale na tamten pomościk, no jak najbardziej musimy się udać. No nie ma to tamto. Ale dziś strasznie wieje, kurwa. Aż mi odwiewa pindolka.
No już tam jakiegoś takich innych pierdół. Więc fajnie to wszystko wygląda. Fiu, fiu, fiu. No ale tam biją te rzeki.